12 lat temu zaczęłam trenować taekwondo. Na pierwszy trening poszłam całkiem przypadkiem. Przypadkiem dlatego, ponieważ miał być tylko jeden jakiś tam trening do przeżycia przeze mnie. Na ten trening zaprowadził mnie tata. No ale wyszło tak, że bardzo mi się spodobało. Zostałam na tych treningach, trenowałam 5 lat taekwondo, ale oczywiście było mi mało, zaczęłam się rozwijać, poszłam na trening kickboxingu i tak zostałam po dziś dzień. Minęło już ponad 12 lat. A dlaczego? No już później to miłość do treningów, do tego, żeby walczyć ze swoimi słabościami, z tym, jak przegrywam, wygrywam, bo i przegrane, i wygrane zdarzają się w tym sporcie. I właśnie o to tutaj chodzi, po to trenuję i to jest właśnie sens mojego życia. No i w związku z tym nasuwa się takie pytanie, dlaczego to robię, jaki jest mój cel. No więc cel jest taki, żeby przełamywać swoje własne bariery przede wszystkim. No fajnie jest wygrywać, wiadomo, że też dążę do tego, żeby być jak najlepszym, tak, żeby być w czołówce. No czasami jest różnie, tak, raz jest lepiej, raz gorzej. Generalnie cel to taki, żebym cały czas była zadowolona z tego, co robię, że oddaję siebie i w zamian mam wygrane walki. Celem moich treningów przede wszystkim jest jakby otwarcie samej siebie, czyli zdobywanie doświadczenia, również wygrywanie walk jakby też jest moim celem, ale wiadomo, różnie to bywa, raz się wygrywa, raz przegrywa. Największy sukces mój, no nie wiem, czy warto tutaj wymieniać moje osiągnięcia i tytuły, bo no wiadomo, one są, będą ze mną, ale chyba sukcesem jest to, że trwam dalej w tym kickboxingu, że siedzę, że ćwiczę, że wstać się nie chcę, ale sobie pomyślę, że jednak później po treningu wychodzę uśmiechnięta, zadowolona, bo zaś jakby pnę się wyżej, tak? Łamię jakieś bariery swojego ciała, swojej duszy, przede wszystkim głowy i psychiki. I chyba to jest najważniejsze. Czy czegoś żałuję? Absolutnie niczego. Większość swojego czasu spędzam na sali treningowej w Korpusie w Gdańsku. Tam trenuję i generalnie tak jakby to mój <laughs> drugi dom. Co lubię robić na treningach? No, może nie jestem od tego, żeby to lubić, tylko po prostu robię to, żeby osiągać doskonałość, tak? A do tego też jest daleko, bo nigdy nie będziemy doskonali, ale ciężką pracą na pewno gdzieś jakaś poprawa w technice i w fizyczności mojego ciała jest, więc nad tym najbardziej się skupiam. Czy to lubię? Lubię wszystko, co jest związane z kickboxingiem. Kocham ten sport i dlatego go trenuję.
Motywacją dla mnie są przede wszystkim wygrane walki, ale te przegrane też bardzo dobrze mnie motywują do tego, żeby dalej pokazać, na co mnie stać. Na co dzień prowadzę zajęcia w fitness klubie, jestem instruktorką. Prowadzę również sekcję dzieci z kickboxingu. No oprócz tego lubię czytać książki, ćwiczyć i ciężko trenować. Dieta to takie mocne słowo, którego nie lubię, ponieważ raczej to jest styl życia, tak? Wybór tego, co jem, jak prowadzę się, czy bardziej sportowo, czy mniej. Dieta to w ogóle nie pasuje. Musimy przyjąć, że chcemy jeść dobrze, zdrowo i że zjem coś, co da mi energię na naprawdę mocny, hardkorowy, ciężki, ciężki trening. Zawsze myślę o tym, kiedy się tam ogarniam na ten trening, jestem, coś tam mi nie idzie, że najważniejszy jest mocny trening, wtedy jest łatwiejsza walka, a łatwy trening, niestety walka musi być mocniejsza i to jest moje motto i tego się trzymam. Mocny trening, łatwa walka, łatwy trening, mocna walka. Czego się boję? Troszeczkę odbiję od tematu, jest to lęk wysokości. No i oprócz tego lęku wysokości to tak naprawdę no, w sumie się nie boję niczego, a przede wszystkim nawet tego, żeby dostać mocno po gębie. Co mnie we mnie drażni? No myślę sobie, że na pewno wzrost i tu bym chciała troszeczkę więcej od losu, od życia, od Boga dostać. No nie wyszło, z tym się pogodziłam, ale no to bym chciała sobie <laughs> zmienić na pewno. Co jeszcze? Na pewno muszę popracować nad tym jeszcze, jak ruszam się w ringu, jak walczę. Mniej cofania, więcej do przodu, większy progres jeszcze zrobić, więcej atakować i wtedy byłabym chyba spełniona. Żeby się zmotywować, to mam taką fajną, czarną listę. Punkt po punkcie wypisuję rzeczy, cele, które chcę osiągnąć. Generalnie odhaczam je sobie później. Jeżeli na przykład jest to siła, robię siłę, jest fajnie, poszło, odhaczam, tak? Robię, jest dynamika, jestem na etapie, zrobiona dynamika, odhaczam. No i jeżeli z tych 7 na przykład punktów znika 4, no to jest dopiero motywacja, tak? Że potrafię, że mogę, że chcę i jest to zrobione. Myślę, że to jest chyba najlepsza moja motywacja. Odhaczanie tych punkcików. No inspiracją dla mnie dla treningów, ciężkich treningów mocnych, jeżeli chodzi o mężczyznę, to Tomasz Sarara. No już obserwuję go od bardzo dawna, on bardzo długo istnieje na, że tak powiem, w polskim kickboxingu. I myślę, że to jest facet, z którego można brać przykład. A jeżeli chodzi o tą piękną płeć, czyli o kobitki, to jest to Joanna Jędrzejczyk. No, jest to dla mnie po prostu ikona kickboxingu, muay thai i MMA w Polsce. Uważam, że jest chyba najlepsza.
Świadczy o tym przede wszystkim jej starty no, światowe i tu się na niej wzoruję. Dla mnie jest to autorytet, jeżeli chodzi o polski sport walki. To jest Joanna Jędrzejczyk i moja inspiracja przede wszystkim. Co myślą o mnie moi znajomi? <laughs> W sumie to myślę, że chyba ci, którzy mnie bliżej znają i wspierają, no to mają pewnie dobre zdanie, a reszta mnie nie interesuje. Otaczam się z ludźmi, z którymi jest mi dobrze, którzy akceptują mnie, których akceptuję ja i w tym klimacie zostaję. Reszta mnie generalnie nie dotyczy i nie interesuje. Nazywam się Monika Porażyńska i sport to moja pasja.